Zapraszam do zapoznania się z kolejną częścią naszego kursu internetowego poświęconego obsłudze platformy SELI. Chciałbym w ramach dzisiejszego spotkania pokazać, w jaki sposób stworzyć swoją pierwszą e-learningową lekcję. Oczywiście zakładamy, że mają już Państwo założone konta internetowe jako nauczyciel, trener, tutor, dlatego wystarczy wpisać adres naszej platformy internetowej, a następnie zalogować się. My też tak zrobimy. Wpiszemy tutaj login i hasło, które wcześniej założyliśmy. Po wpisaniu loginu i hasła, jeśli to zrobimy prawidłowo, powinien nam się nieco zmienić interfejs. W prawym górnym rogu mamy ikonkę i nazwę naszego loginu. Z lewej strony mamy natomiast menu rozwijane. Gdyby Państwu załadował się interfejs w języku angielskim, to możemy się tutaj przełączyć i wybrać jeden z dostępnych pięciu języków. Nasz interesuje język polski. Gdy już mamy wybrany prawidłowo język, gdy jesteśmy zalogowani, z lewej strony wybieramy opcję Utwórz kurs. Powinno nam się menu załadować inne niż dotychczas. I to, co Państwo tutaj widzicie, to są poszczególne opcje, poszczególne elementy związane z opisem kursu. Zanim przejdziemy do projektowania właściwej części, musimy podać naszemu systemowi opis, cele dydaktyczne. Oczywiście my sobie zdajemy sprawę, że inaczej wygląda opis dla edukacji formalnej, dla szkoły podstawowej, dla szkoły ponadpodstawowej, a inaczej dla kształcenia akademickiego. Dlatego też tutaj pozostaje bardzo duża dowolność w opisie poszczególnych elementów. Natomiast w sytuacji, kiedy będziemy chcieli wdrożyć chociażby innowację pedagogiczną, to warto byłoby się pokusić o wprowadzenie bardziej szczegółowego opisu związanego z tym, co tak naprawdę znamy, co tak naprawdę robimy, co tak naprawdę mamy zawarte w szkole podstawowej czy w szkole ponadpodstawowej w podstawie programowej, natomiast w kształceniu akademickim, w sylabusach poszczególnych przedmiotów. Więc krok po kroku ja Państwa przeprowadzę przez proces definiowania elementów dydaktycznych i strukturalnych kursu. W lewym górnym rogu wpisujemy tytuł kursu. Ja pozwolę sobie wykorzystać mój przedmiot, który uczę w ramach przygotowania nauczycieli na poziomie licencjackim. Jest to technologia informacyjna, więc wpisuję W lewym górnym rogu nazwę przedmiotu. Mogę wpisać tutaj jeszcze podtytuł, opis kursu. No i to już od Państwa zależy, jak te opisy będą szczegółowe. Ja bardzo syntetycznie prowadzę opis, język wybiorę oczywiście polski, słowa kluczowe. Minimum 3 słowa kluczowe musimy wprowadzić na naszej platformie. U mnie niech to będą nazwy poszczególnych aplikacji, oprogramowania, które studenci poznają. Każdy element, który tutaj wprowadzam, powinien być zaakceptowany poprzez klawisz Enter. Minimum 3 słowa kluczowe. Poniżej mamy długość trwania kursu. Załóżmy, że mój kurs ma 30 godzin akademickich i będzie w trybie online. Ostatni element, który definiuje mój kurs, jest związany z podaniem zdjęcia kursu. Zatem wybieram zdjęcie. Zdjęcie mam na pulpicie. Załóżmy, że będzie to logo mojej uczelni. Akceptuję. Pierwszy krok mamy już za sobą. Widzimy, że informacje zostały ukończone. Niech Państwa nie zrazi fakt, że opcje gdzieniegdzie na razie występują w dwóch językach, są pomieszane i w języku angielskim, i w języku polskim. To się niebawem zmieni. Pracujemy intensywnie nad przygotowaniem platformy całkowicie dostępnej w języku polskim. Platforma przetłumaczona w wersji finalnej będzie dostępna od kilku do kilkunastu dni. Prosimy uzbroić się w cierpliwość. No chyba że Państwo są na tyle odważni i chcą korzystać z wersji angielskojęzycznej, tak jak my to robimy, czy z tej wersji mieszanej polsko-angielskiej, to też zapraszamy i będzie nam bardzo, bardzo miło. Gdy już przechodzimy do części właściwej, gdy już mamy informacje ogólne wprowadzone, w lewym dolnym rogu klikamy kolejny krok. Pojawia nam się teraz wybór naszych słuchaczy, naszych uczniów. Jako że ja mam studentów tak, tego rodzaju, są to studenci na poziomie studiów licencjackich, ale mamy też dzieci przedszkolne, mamy też szkołę średnią, mamy szkołę podstawową. Możemy dodać sobie również tutaj własną publiczność, własną grupę docelową. Czy my mamy jakieś cele inkluzyjne? Platforma posiada bardzo wiele opcji ułatwiających zapoznawanie się z treścią dla osób posiadających deficyty wzroku, deficyty słuchu. Platforma jest mocno inkluzyjna i może być wykorzystywana w ramach kształcenia uczniów o specjalnych potrzebach edukacyjnych. Natomiast my tutaj przygotujemy lekcje dla klas nieintegracyjnych, dlatego ten element, który znajduje się z lewej strony, pozwolę sobie pominąć. Widzimy, że ten krok mamy za sobą, zatem przechodzimy do następnego kroku. Czy jakieś oprogramowanie jest wymagane, czy hardware jest wymagany? No w moim przypadku tak, oprogramowanie będzie wymagane. Niech to będzie MS Office. Akceptuję. Dodaję jeszcze inne oprogramowanie darmowe, Open Office. Czy jakiś sprzęt jest specjalnie wymagany? No nie, załóżmy, że brak, więc piszę tutaj brak sprzętu, zaakceptuję. Mamy wymagania, tak jak Państwo widzą, ukończone, zaakceptowane, więc przechodzimy do kolejnego kroku, plan naszego kursu. Zatem wybieram, jeszcze jeden ważny element, dobrze, plan naszego kursu, tak. Czy kurs ma być prowadzony, czy ma być całkowicie wolny? Do tego za chwilę wrócimy. Na początku, na razie chciałbym, żebyśmy dodali sylabus. Sylabus, jak Państwo wiedzą, w ramach kształcenia akademickiego każdy przedmiot, każdy kurs ma swój własny sylabus. W ramach edukacji formalnej, w ramach tego, co Państwo robią w szkole podstawowej czy ponadpodstawowej, takim sylabusem może być chociażby opis podstawy programowej wraz z punktami szczegółowymi, co się wydarzy na lekcji. Tutaj pozostawiamy bardzo dużą dowolność. Jako że mam sylabus, załóżmy, że niech to będzie ten sylabus. Plik musi być w postaci PDF. Pliki, które są jako Word dodane, niestety nie będą uwzględnione. I kolejna bardzo ważna rzecz. Tutaj możemy wybrać opcję kurs plan, w jaki sposób nasz kurs będzie organizowany. Oczywiście on będzie prowadzony, czyli wybieramy pierwszą opcję. Czy to będzie model spiralny, czy inne modele, które są zaproponowane. Tego akurat nie chciałbym z Państwem uzupełniać, więc wybierzmy bez szablonu. Czy to będą tematy, czy działy i lekcje. No jest to dosyć taki sztuczny podział, który nam zaproponowali programiści i metodycy. My wybierzmy sobie tematycznie. Ja stworzę dwie lekcje i pokażę, jak to uzupełnić. Skoro już mamy plan ukończony, mamy wybrane tematy, mamy bez szablonu, mamy kurs prowadzony, klikam kolejny krok.
Analityka. No i tutaj zaczyna się pewne skomplikowanie naszego kursu, ponieważ będziemy musieli dosyć mocno uzupełnić wszystkie kwestie związane z kwestią odnoszącą się do celów operacyjnych. Tego jest bardzo dużo. Ja bym nie chciał Państwu utrudniać korzystania z tej platformy. To są informacje dosyć mocno dydaktyczne, wewnętrzne. One niekoniecznie są powiązane z podstawą programową, więc my po prostu pominiemy te elementy, ale żeby system nas przepuścił dalej, oczywiście jeśli Państwo chcą, to tutaj można wszystko uzupełnić, ale my tylko uzupełnimy to w ten sposób, żeby system nas przepuścił. Natomiast osoby, które kończyły pedagogikę, doskonale wiedzą, na czym polegają cele ogólne, cele szczegółowe, które umiejętności w ramach jakiej formy dydaktycznej, czy przy użyciu jakiego środka dydaktycznego są rozwijane. To o to tutaj w tym wszystkim chodzi. My nie będziemy tych elementów uzupełniać, więc tutaj sobie wszystko wykropkujemy. Też ciągle się zastanawiamy, czy nie uprościć trochę tej platformy, czy nie pominąć tych elementów rozbudowanych, bo tutaj dla trenerów to jest naprawdę dosyć uciążliwe uzupełnianie wszystkich elementów, ale powiedzmy, że my sobie to wykropkujemy i już mamy kurs mniej więcej przygotowany. Proszę też, gdy będą Państwo tą innowację pedagogiczną wdrażać i jeśli, ja wiem, że wszyscy są zabiegani, mamy mało czasu, więc może faktycznie zróbmy tak, jak tutaj pokazałem. Za niedługo te wszystkie elementy zostaną przetłumaczone na język polski. To jeszcze raz powtórzę, bo to jest ważna informacja. Jak klikniemy na opcję więcej informacji, ja może jeszcze raz kliknę, pokażę, który to jest element, ten tutaj, więcej informacji, to nam się pojawi też opis, co w jaki sposób jest rozumiane i definiowane. Escape'em wyłączam. Widzę, że część analityczna jest ukończona. Przechodzę do kolejnego kroku. I tutaj definiujemy, ile będzie naszych lekcji, jak będą się nazywały poszczególne lekcje. Dajmy na to, że my sobie zdefiniujemy, że temat pierwszy u nas będzie się nazywał lekcja 1. Akceptuję.
I tutaj też cele musimy wpisać, jaka jest obecny poziom wiedzy, jaki jest główny zakres tematyczny, w jaki sposób nasz kurs będzie ewaluowany. To akurat możemy bardzo łatwo uzupełnić, jakie wykorzystamy zasoby. No powiedzmy, że ja wpiszę zasoby audio, wpiszę również zasoby wideo i przechodzę do kolejnego tematu. Dodaję temat 2. Tutaj mam wszystko już uzupełnione. Sprawdzam, czy mam dobrze uzupełnione. Dobrze. I wpisuję nazwę drugiego tematu. Lekcja 2. Akceptuję. I podobnie jak przy lekcji numer 2 wpisujemy cele dydaktyczne, jaką wiedzę już uczniowie posiadają, jakie są główne elementy składowe naszego kursu, w jaki sposób będzie przebiegała ewaluacja i z jakich zasobów będziemy korzystać. Akceptujemy. Tak. I to już mamy zaakceptowane. Przechodzimy do kolejnego kroku. Przechodzimy do kolejnego kroku i to już jest ta część właściwa. Praktycznie mamy cały kurs zdefiniowany. Najwięcej trudności mamy z tą częścią analityczną, z tą częścią, która mocno nam definiuje nasze działania na platformie związane z dydaktyką, ale tak jak mówiłem, to można obejść, to można pominąć. Ja teraz Państwu pokażę, w jaki sposób skorzystać z tych podstawowych elementów, którymi dysponujemy. Tutaj mamy zawartość. Generalnie z prawej strony teraz będziemy dodawać wszystkie elementy do naszej platformy, które będą wyzwalały interakcję z naszym uczniem, studentem, słuchaczem. A tutaj mamy organizację, czyli nasze dwie lekcje, które stworzyliśmy. Zakładamy, że my jesteśmy w lekcji pierwszej. Tutaj możemy się przełączyć na lekcję drugą. Proszę zobaczyć, że jak kliknąłem na lekcję drugą, tu się nam zmieniło. Jak znowu kliknę na lekcję pierwszą, znowu jesteśmy w lekcji pierwszej. To będzie taki prosty test naszej platformy, żeby pokazać, jak ona działa. Zasada tworzenia zawartości na naszej platformie jest bardzo prosta. To jest innowacyjna platforma, ale dosyć prosta. O wiele prostsza niż chociażby Moodle, którego Państwo doskonale powinni znać i kojarzyć. Załóżmy, że chcemy dodać tekst. Wszystko działa na zasadzie przeciągnij i upuść. Niech to będzie tekst, który będzie wprowadzający. Wprowadzenie, to będzie tytuł. Mamy nagłówek. Jeszcze raz dodajemy inny tekst.
Wybieramy tekst sekcja i tutaj wpisujemy to, co nas będzie interesowało, to, co będziemy chcieli wyjaśnić, to, z czym uczeń ma się zapoznać. To wszystko powinno się pojawić gdzieś tutaj na dole. Dobrze, powiedzmy, że to jest nasz ten tekst właściwy. Widzimy, jak to się pojawiło. Dodajmy sobie teraz obraz. Urozmaićmy naszą zawartość, więc znowu klikam lewym przyciskiem myszy i przeciągam obraz. I możemy dodać jakiś obraz z biblioteki, ale tutaj nic ciekawego nie mamy, więc wyłączmy to i dodajmy z innej zawartości. Możemy dodać na przykład z własnych zasobów. No, skorzystajmy z tego, co mamy. Musimy jeszcze wpisać tytuł obrazu. Możemy w tym momencie, kiedy wpisaliśmy tytuł, kiedy wskazaliśmy obraz, możemy skonfigurować dostępność, czyli opisać dany obraz dla osób, jeżeli mamy kurs dla osób, które nie dowidzą lub nie dosłyszą, możemy konfigurować dostępność w tym miejscu. A jeżeli to jest kurs dla klas nieintegracyjnych, wtedy skonfigurujemy sobie dostępność później. Mamy dodane logo i przechodzimy do kolejnych elementów. Możemy dodać wideo. Klikamy na wideo. I teraz albo możemy dodać wideo z naszych zasobów, czyli z jakiegoś filmiku, który nagramy, chociażby tak jak ja teraz to robię dla Państwa, albo możemy korzystać z URL wideo. Załóżmy, że chciałbym wkleić coś, co tutaj mi się wyświetliło gdzieś na YouTube, jakiś film z YouTube'a sobie pobrać. No, załóżmy, że to jest materiał dydaktyczny. Skopiowałem adres URL. Oczywiście bardzo dużo zasobów dydaktycznych na YouTubie, więc ok. Wchodzę w URL wideo. Tytuł filmu. O, wpisuję sobie film. Dodaję adres URL i Konfiguruję dostępność później. Film dodał się do mojej lekcji, więc mam już nagłówek, mam już tekst, mam już logo, mam film. Mogę dodać plik audio. Przeciągam audio. Mogę nagrać takie audio. Tutaj sam nagrać jakieś polecenie, jakiś, no spróbujmy coś nagrać. Musimy zezwolić. Zezwalamy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Nagrywamy. Widzimy, że to wszystko działa, bo tutaj tak, kończymy. Zapisujemy dźwięk. Nasz dźwięk i dodajemy. Konfiguruj dostępność później. Czyli mamy już nagłówek, tekst, logo, film i nasz dźwięk. Tak jak Państwo widzą, to jest bardzo łatwa w obsłudze platforma. Najgorszy jest ten element konfigurowania na samym początku. Możemy dodać również PDF-a. Na przykład klikamy na PDF-a. Jeszcze raz, dodajmy sobie PDF. Dodajemy PDF, który uczniowie później pobiorą. Konfiguruj dostępność później. Proszę zobaczyć, mogą uczniowie pobrać, mogą wyświetlić, mogą wydrukować. Jest tutaj wiele opcji, które od razu nam będą ten plik obsługiwać. Również często się zdarza tak, że dajemy uczniom jakieś zadanie, gdzie muszą skorzystać z wielu plików, ale żeby nie dodawać plików wielu krok po kroku, więc wtedy możemy wykorzystać opcję skompresowane, czyli jak mamy archiwum, chociażby archiwum zip, to to archiwum tutaj dodamy, więc to przeciągam, skompresowane, wybieram, kliknij przycisk, aby przesłać skompresowany plik, wchodzę na pulpit, mam kilka skompresowanych archiwów, chociażby moje zadania z Worda. OK, dodaję. Mogę też opisać, co należy z tym zrobić wcześniej albo pomiędzy, więc dodaję tekst pomiędzy, upuszczam i tutaj tekst, sekcja, rozpakuj archiwum i wykonaj zadania z pliku PDF. Potwierdzam, mamy informację dodaną. Proszę zobaczyć, mamy tutaj informację i mamy pod spodem plik. Możemy dodać jeszcze link.
Na przykład uruchomimy stronę Wikipedia. Oczywiście ja teraz tylko pokazuję takie proste działania związane z tą platformą. Kreatywność tylko i wyłącznie nas będzie ograniczała. Powiedzmy, że interesuje nas taki temat. Dodaję adres URL i wpisuję informację. Zapoznaj się z tekstem. Mam wpisane, potwierdzam i umieszczono zawartość. To jest podlinkowane, jak później nasz uczeń będzie coś chciał z tym zrobić, no to tylko kliknie i automatycznie w kolejnym okienku mu się uruchomi zawartość. Mamy jeszcze opcję quiz. Dodajemy quiz i to jest to, co Państwo doskonale znacie. Tytuł quizu, powiedzmy Stolica świata. Limit czasu, ustalamy limit. No, dajmy na to, że minuta na każde pytanie. Pytanie pierwsze i dodajemy liczbę odpowiedzi. Zaznaczamy poprawną. Przechodzimy, tak, przechodzimy do kolejnego pytania. Pytanie drugie. I ustawiamy, tak jak Państwo widzą, liczbę odpowiedzi, które nam się pojawi. Możemy nieskończoną liczbę tutaj wpisywać. Ja tylko pokazuję technicznie, jak to działa. Ok, jeśli możemy dodawać kolejne pytanie, trzecie, czwarte i tak dalej. Jak już mamy wszystko przygotowane jak należy, akceptujemy zawartość, konfigurujemy quiz później. Mamy limit ustawiony, mamy, no niestety trochę tutaj Państwu przeszkadzam, przesunę się w tą stronę. Mamy również jeszcze kolejne inne elementy. Te trzy tutaj na dole są bardziej programistyczne, więc ja ich nie będę omawiał dosyć szczegółowo, bo to może się przydać bardziej chociażby nauczycielom informatyki. My zakładamy, że z tych ostatnich opcji nie będziemy korzystać, ale chciałbym pokazać ostatni element, który wydaje mi się może być interesujący. Wybieramy aktywności i też umieszczamy. Znowu klikamy i przyciągamy. I mamy aktywności forum. Przykładowo wpisuję, które zadanie ze wszystkich wszystkich na platformie było najtrudniejsze? Znak zapytania. Jak to umieszczę, to moi studenci będą mieli możliwość udzielenia odpowiedzi, ale uwaga, te odpowiedzi będą widoczne dla wszystkich. I mamy jeszcze, a pokażę Państwu inną aktywność. Znowu tutaj aktywność, przeciągam i mam na przykład opcję dodaj. I tutaj wpiszemy napisz albo uzasadnij, dlaczego Polska powinna wprowadzić walutę euro. I wybieramy dozwolony typ pliku. Powiedzmy, że moi uczniowie będą mogli udzielić odpowiedzi w Wordzie, OK, albo w PDF-ie. I takich też plików będziemy tutaj oczekiwać. Powiedzmy, że to jest nasza pierwsza lekcja. Przewijamy do góry. Przechodzimy do lekcji drugiej. Uzupełnijmy też lekcję drugą. Znowu wybieram zawartość, podajmy coś tutaj, żeby było. Lekcja druga dotyczy czegoś innego niż lekcja pierwsza. Znowu dodaję tekst. No i znowu mogę tutaj, wybierając tekst, sekcja, tekst. Znowu mogę podobnie, tak jak w przypadku pierwszym, dodawać tekst. Już mam wszystko dodane. No i powiedzmy, że mamy już uzupełnioną organizację. Lekcja pierwsza, lekcja druga. Zapisujemy kurs. Kurs został zachowany z sukcesem. To jest bardzo ważny komunikat. Zamykamy ten komunikat. I przechodzimy do kolejnego kroku. On nam pokazuje w kolejnym kroku, na ile dostosowaliśmy naszą platformę w zakresie różnych form niepełnosprawności, różnych potrzeb edukacyjnych. Myśmy nie opisali niestety naszych plików wideo, naszych plików tekstowych. W związku z tym mamy dostępność na zerowym poziomie. No i to by było praktycznie na tyle. Ostatni krok, który będzie związany z opublikowaniem kursu, to wybieramy opcję opublikuj kurs na samym dole.
Tak, on nas się tutaj pyta, czy na pewno chcemy opublikować. Tak, chcemy opublikować. I nasz kurs jest już dostępny. Jest opublikowany, jest widoczny na platformie SELI. Oczywiście w każdym momencie możemy nasz kurs edytować, ale o tym powiem w kolejnym tutorialu. W razie pytań, gdyby pojawiły się jakiekolwiek wątpliwości, jestem do Państwa dyspozycji. Można do mnie napisać, gdyby coś bardzo nie działało, gdyby coś sprawiało problemy, gdyby z czymś Państwo sobie nie poradzili, to ja postaram się udzielić odpowiedzi. To jest mój adres internetowy, oficjalny adres internetowy. Zapraszam do kontaktu i też dziękuję za uwagę. Jak Państwo widzą, sama platforma nie jest mocno skomplikowana. Być może ta właśnie część związana z opisem dydaktyki może sprawiać trudności, ale ją też można pominąć. Tak jak Państwu wspomniałem na samym początku, mamy tą platformę dedykowaną dla różnych grup docelowych, również dla kształcenia akademickiego. Zatem proszę się nie przejmować niektórymi opisami, można to pominąć. No i bardzo się cieszymy właśnie z tego, że Państwo wybrali naszą platformę i że zapoznacie się dogłębnie z naszą platformą. W sytuacji, kiedy będzie już całe narzędzie przetłumaczone na język polski, udostępnimy kolejną wersję tutoriala. Chciałbym bardzo Państwu podziękować za uwagę.